Dobry wieczór. Jest święto Trzech Króli, a więc czas jeszcze na sprawy ducha. Żeby zamknąć temat jeszcze suwaka, wykonałem go w takiej wersji drewnianej, ale nie o tym będzie ten materiał. Ten materiał będzie na temat wydawnictw Franciszka Gajewskiego. Wydawnictwa te w postaci książeczek i broszurek ukazywały się w latach czterdzieści sześć czterdzieści osiem. Nie mam chyba ani wcześniejszych, ani późniejszych. I ten autor wydawał te broszurki i książeczki w Krakowie w ramach między innymi Biblioteki Radiowej, Technicznej i Naukowej, ale nie tylko, gdyż również są to wydawnictwa wydawane jako taki samouczek. Zaraz tu może znajdę, żeby pokazać. Na przykład Biblioteka Popularno-Naukowa, Biblioteka Radiowa Techniczna i Naukowa, więc tutaj no, były to rozmaite takie cykle. Często te treści były podobne albo wręcz takie same w poszczególnych zeszytach różnych serii. No i tutaj jakie ja mam te zeszyty, broszurki i książeczki. Mam lampę trójelektrodową triodę numer trzy, urządzenie pracowni napraw sprzętu radiowego numer cztery. Ja może będę tak przewracał, będzie prościej. Zasady naprawy odbiorników radiowych numer piąty. Wstępne badania odbiorników radiowych pod numerem szóstym. Usuwanie uszkodzeń z powodu krótkiego zwarcia. Przykłady napraw odbiorników radiowych pod numerem ósmym. Rozpoznawanie zniszczonych części odbiorników radiowych numer dziewiąty. Zmiana układu naprawianych odbiorników radiowych numer dziesiąty. Dwa różne wydania. Naprawa instalacji radioodbiorczej numer dwunasty. Symbole i skróty radiowe numer trzynasty. Unowocześnienie odbiorników radiowych numer czternasty. Tu widać, że w, jako Biblioteka Popularno-Naukowa Samokształcenia, ale tu mam tylko okładkę, a tu już w ramach Biblioteki Radiowej Technicznej i Naukowej ten sam tytuł, ten sam numer, ale wydanie troszkę wcześniejsze, czterdziesty siódmy rok, Zakopane. Rozpoznawanie nieznanych lamp radiowych numer piętnasty. Zasada zamiany lamp radiowych numer szesnasty. Sposoby zamiany lamp radiowych numer siedemnasty. Praktyczne przykłady stosowania lamp zamiennych numer osiemnasty. Charakterystyki lamp elektronowych numer dziewiętnasty. Tabele lamp elektronowych numer dwudziesty. Teoria sprawdzania lamp radiowych numer dwudziesty pierwszy. Muszę sobie odwrócić, bo się pomiesza mi.
Teoria elektrotechniki numer dwudziesty drugi. Akumulatory numer dwudziesty trzeci, ogniwa elektryczne numer dwudziesty czwarty, grzejniki elektryczne numer trzydziesty pierwszy, obliczanie grzejników elektrycznych numer trzydziesty drugi. I tutaj jeszcze taka dosyć gruba książeczka Radio, Telewizja. Jest rok wydania, powinien może gdzieś być. O, jest, czterdziesty szósty rok w Krakowie. Działanie i budowa nowoczesnych lamp radiowych, też Kraków czterdzieści sześć, ale nie ma tutaj y, żadnego jakby tej cyklu, jest taka książeczka. Y, ta sama książeczka, tylko w trochę innym kolorze i ten sam rok wydania. Technika przebudowy odbiorników radiowych numer zero sześć, Technika stosowania lamp zamiennych numer zero siedem, Naprawy grzejników elektrycznych numer zero dwanaście, Suwakowy odbiornik detektorowy numer trzydzieści sześć. Tak, to jest chyba w dalszym ciągu to samo. Sprawdźmy. Nie, jeszcze jest selektywne odbiorniki detektorowe numer trzydzieści siedem i układy detektorowe, układy kondensatorowe numer trzydzieści osiem. Tak więc po pierwsze poszukuję książeczek, których nie mam tutaj w tej swojej kolekcji, ale interesuje mnie też, co stało się z tym autorem, jakie były jego losy, kim był. No bo tutaj widać, że te wydawnictwa pochodzą z lat czterdzieści sześć czterdzieści osiem. Nie ma wcześniejszych ani późniejszych. No i zastanawia mnie to, czy to było tak, że w ramach bitwy o handel, którą wytoczył pan minister Hilary Minc, zamknięto temu panu to wydawnictwo i tak się skończył, tak się skończył los tego wydawnictwa. Czy też może jakieś inne względy tutaj zadecydowały? Byłoby ciekawie zdobyć te informacje na temat autora tych, tych i wydawcy tych broszurek. Dziękuję i pozdrawiam.